Witam serdecznie wszystkie byki, byki słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie byki? Do dziewiętnastego Słońce jest jeszcze w Waszym znaku, czyli dodaje Wam siły, dodaje Wam energii, dodaje Wam poweru. Jesteście w swojej energii i czujecie się bardzo dobrze. dziesiątego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wejdzie również do Waszego znaku, więc tutaj dużo, dużo przemyśleń, spokojne, takie rzeczowe rozmowy, wszystko stonowane, jakby nie spieszycie się z decyzjami, ale powoli, powoli dochodzicie do celu. W tym miesiącu są dwa ważne wydarzenia, ponieważ Pluton, planeta przemiany, transformacji, wchodzi w retrogradację i Saturn. Przede wszystkim do dwudziestego czwartego maja Saturn jeszcze jest w Rybach. Jest to planeta karmy, planeta ambicji, planeta nasz nauczyciel, planeta dyscypliny. Jeszcze będzie do dwudziestego czwartego w Rybach, w sekstylu do waszego znaku i później on na trzy miesiące wejdzie do Barana. Więc wykorzystajcie jeszcze ten czas, dopóki jest w sekstylu, czyli do dwudziestego czwartego maja. Zacznijmy od początku. drugiego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która weszła do Barana, łączy się z Neptunem, planetą miłości, planetą duchowości. I jakby u Was to wszystko się dzieje troszeczkę w ukryciu. Na pewno wspaniały czas na rozwój duchowy, wspaniały czas na, dla artystów, na tworzenie czegoś, na budowanie nowego wizerunku, nowych wizji, na pisanie na przykład książki, na pisanie jakichś utworów, cokolwiek artystycznego, wszystko tutaj pięknie, wspaniale będzie szło. Również piękny czas na, na takie odważne przyjrzenie się sobie i takiej nauki miłości do siebie. To jest bardzo ważne. czwartego maja, tak jak już wspomniałam, Pluton, planeta przemiany, planeta transformacji, planeta też szoku, wchodzi w retrogradację w znaku Wodnika i będzie w tej retrogradacji aż do czternastego października. Dla Was Pluton ustawiony jest w kwadraturze. Powoli na razie wpływa na osoby z pierwszych dni znaku. Pluton to jest trochę taki, wiecie, przymus. Zmienia tutaj wasz statut, waszą karierę zawodową.
poprzez różne doświadczenia będzie zmuszał Was do wycofania się, do rezygnacji, do zakończenia tego, co już Wam nie odpowiada, tego, co Was tłamsi, tego, co, co Was przymusza, co jest jakąś przemocą, niezgodne z Waszymi zasadami, z Waszymi wartościami. Więc tutaj, gdy Pluton wchodzi w retrogradację i później ruszy po październiku do przodu, wiele byków będzie podejmowało takie decyzje albo będzie zmuszonym do tego, tak? piątego maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawi się w sekstylu do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Merkury jest w Baranie, czyli tutaj wy coś sobie planujecie, wy tutaj jakieś działania podejmujecie, które mogą poprawić waszą sytuację finansową. I to jest taki moment, może się odbyć jakaś rozmowa, jakiś pomysł może się pojawić. szóstego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się w sekstylu do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. Po raz kolejny jakieś pomysły, tak? Na poprawę swojego statutu, poprawę swojej sytuacji zawodowej, kariery. Wy tutaj coś myślicie, coś planujecie, tak? Więc jakby to, <clears throat> że Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju jest u Was w domu wartości, zarabiania pieniędzy, mówi o tym, że tutaj coś się dzieje, tak? Coś chcecie zmienić, coś nowego być może się pojawiło, jakieś nowe możliwości zarabiania. dziesiątego Merkury, planeta, tak jak powiedziałam, która odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, wchodzi do waszego znaku. I tutaj jakby mm, yy, myślę, że zaczniecie realizować to, o czym myśleliście. Myśleliście o tym z odwagą, z ogniem, no bo Merkury był w Baranie, tak? A teraz przechodzi do Byka i czas na ym, realizowanie krok po kroku swoich planów. Macie Słońce w Byku, Merkurego w Byku, więc duża siła, duża energia y, i y, działacie w sposób taki, jak Wam odpowiada, tak? W tej energii odbywa się pełnia Księżyca w znaku Skorpiona, czyli Księżyc jest w Skorpionie, Słońce jest w Byku, naprzeciw, czyli w Waszym znaku, ale pełnia nie jest za łatwa, ponieważ podczas pełni Merkury, który wszedł właśnie do Waszego znaku, ustawia się w kwadracie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, planety przemocy, planety też agresji, takiej ukrytej, skumulowanej, więc ten kwadrat mówi o jakimś konflikcie, o jakimś niezadowoleniu, o tym, że wy czujecie przymus. Chodzi tutaj o pieniądze, tak? Pieniądze zarabiane przez was, pieniądze od małżonków, pieniądze od państwa, pieniądze z kredytów, z ubezpieczeń. Tu jest jakiś konflikt. Być może uświadomicie sobie, że za mało zarabiacie, że nie wiem, zostaliście oszukani, że czas z tym skończyć, że ym, Nie jest to zgodne z waszymi wartościami, że wy o wiele wyżej się cenicie, tak? Więc tu może tak być, jakby ta pełnia jest jeszcze przedłużeniem tego, co się działo, tak? Wcześniej Pluton był, <clears throat> Mars był naprzeciw Plutona, a teraz Merkury jest w kwadracie do Plutona, więc jakby tutaj pewne decyzje możecie podejmować i coś możecie zakończyć. Jest bardzo nerwowa ta pełnia i bardzo wybuchowa. Trudna, ponieważ Księżyc w Skorpionie nie czuje się dobrze. Tutaj y, pewne lęki wychodzą, pewne bolączki, pewne braki, tak? Bardzo mocno widzimy braki, to czego nam brak, czego nie mamy, a bardzo chcielibyśmy mieć. osiemnastego maja Słońce łączy się z Uranem w waszym znaku. Czyli tutaj wiecie, Uran, nagłe, nieoczekiwane zmiany, planeta szoku, planeta nieprzewidywalności, planeta rewolucji, to, czyli zmiana zachodzi w was, tak? Tego osiemnastego Merkury również jest w kwadracie do Marsa, czyli konflikt. Merkury to komunikacja, współpraca, biznes. Mars jest w, le, w lwie, dumny, uważa, że jest najważniejszy, czyli tu jest kwadrat, tak? Czyli mm, konflikt też, ym, konflikt też dotyczy y, tego, co się dzieje w waszym domu. Tutaj y, jakieś konflikty mogą być y, szczególnie y, z mężczyznami, y, z synami, <laughs> z ojcami, bo tutaj Mars, tak? Konflikt, Merkury. Ym, no, może mocne słowa mogą paść, tak? Więc tutaj, y, no, trudny czas od tego dwunastego do dwudziestego. Później dwudziestego Słońce zrobi sekstyl do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji, planety dyscypliny, czyli tutaj jakieś sytuacje, jakieś wsparcie ze strony przyjaciół, jakiś pomysł, który może być bardzo korzystny, jakaś współpraca i później Słońce przechodzi do znaku Bliźniąt. I Słońce przechodzi do znaku Bliźniąt i tutaj mocno ruszy się sprawa, finans, sprawy finansowe, sposoby zarabiania pieniędzy. Tutaj będziecie chcieli zarobić, tutaj możecie dużo jeździć, dużo rozmawiać, dużo, dużo tutaj ruchu, dużo działania będzie. dwudziestego drugiego piękny dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Baranie, wie czego chce, jest odważna, wie jak zarobić, wie jak zdobyć yy, yy, na przykład osobę, która jej się podoba również. Wenus ustawia się w trygonie do Marsa, planety energii, siły życiowej, działania, więc świetny czas tutaj <clears throat> yy, No, świetny czas, powiedziałabym, na zarabianie pieniędzy, tak? Świetny czas na poprawę swojego wizerunku, swojego statutu. Być może tutaj ruszacie z jakimś nowym pomysłem, zarabiacie pieniądze. Tutaj komunikacja, handel, biznes, yy, yy, jakiś ruch, tak? Więc tu yy, mocno sytuacja się zmienia na korzyść. dwudziestego piątego później Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w waszym znaku, połączy się z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian, więc tutaj dużo się może wydarzyć, tak? Ale tak jak powiedziałam, ta zmiana największa zachodzi w was, że ja chcę zmiany, wy czujecie, że chcecie zmiany. To najmocniej dotyczy trzeciej dekady. Pierwsze dwie osoby z pierwszej i z drugiej dekady byka już wiedzą, bo już ten Uran im przeszedł, ta trzecia dekada jeszcze jest w trakcie tych zmian, tak? I Merkury połączy się z Uranem, a Saturn przejdzie do Barana. I tu jest duża zmiana, tak? Saturn przejdzie do Barana i jakby Saturn pokazuje, że te najbliższe y, dwa i pół roku do trzech lat wy mocno pracujecie nad sobą, nad poczuciem własnej wartości, nad odwagą, nad y, asertywnością, y, nad tym, żeby być sobą. Więc tutaj dużo się dzieje u was w podświadomości, dużo w ukryciu, odwaga też do różnego rodzaju procesów terapeutycznych, pracy nad emocjami, czy pracy z emocjami poprzez ruch, poprzez taniec spontaniczny. Pamiętajcie, baran to jest działanie, więc tu taka będzie też dyscyplina, bo Saturn to też dyscyplina, tak? Krok po kroku wchodzę w tą swoją siłę, w swoją energię, w swoje działania. Duża zmiana, ponieważ Saturn, gdy wchodzi do Barana, rozpoczyna nowy cykl astrologiczny, ponieważ Baran jest ym, pierwszym znakiem, ale to jest za wami, tak? Nie do końca macie do tego dostęp. Ym, to dotyczy też spraw ukrytych, czyli będziecie się mierzyli z różnymi, ym, no powiedziałabym, trupami w szafie. Yy, I dwudziestego szóstego Merkury przechodzi do znaku Bliźniąt, co jest bardzo dobre, dlatego że Merkury włada Bliźniakiem i jest u siebie tutaj, więc tutaj jakby wiecie, Słońce jest już w Bliźniętach, Merkury jest w Bliźniętach, więc duży ruch tutaj u Was, dużo jeżeli chodzi o y, zarabianie pieniędzy. Tutaj działacie, rozmawiacie, podpisujecie nowe umowy, kontrakty, y, różne rzeczy robicie, tak? Czyli dużo się może dziać. Ym, Ym, po-, poza tym, jak gdy Merkury wejdzie do Bliźniąt, zrobi sekstyl do, y, Neptuna i do Saturna, y, czyli nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj może też tak być, że wy coś po cichu na przykład robicie, tak? Zarabiacie, ym, nie wiem, pieniądze troszkę bierzecie pod stołem, jakieś usługi wykonujecie, szybkie, krótkie i pieniądze do ręki na przykład, tak? Być może okaże się, że, że znajdziecie, y, jakiś nowy sposób, żeby sobie na razie dorobić. Być może w przyszłości, y, mocniej się w to zaangażujecie. I w tej energii, moi drodzy, odbywa się nów Księżyca w znaku Bliźniąt dwudziestego siódmego maja. Podczas nowiu Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w trygonie do Plutona, zapowiadając zmiany w waszej karierze zawodowej, zmiany w sposobach zarabiania pieniędzy, poprawę w tej sytuacji, ale pamiętajcie, że to jest poprzez transformację, bo taki jest Pluton, że Pluton zmienia. Pluton mówi, cały czas coś się zmienia, cały czas, y, idą zmiany i nic już nie jest takie samo. Już dzisiaj nic nie jest takie samo jak wczoraj, a jutro nic nie będzie takie samo jak dzisiaj. Więc wiecie, mm, warto odważnie wchodzić w coś nowego, tak? Nawet jak to będzie, nie wiem, że zarobię pięćdziesiąt złotych. Wykonam być może jakąś usługę, coś, co potrafię, coś, co idzie mi z łatwością, doradzę komuś. Tutaj pamiętajcie, Merkury to też słowo mówione, komunikacja. Yy, podpisanie jakiejś umowy, jakiejś nowej umowy, na innych warunkach. I tu no, daję Wam, y, duże możliwości, tak, ponieważ, y, dotyczy u Was to sposobów zarabiania pieniędzy, Waszych wartości i, y, Merkury w trygonie do Plutona mówi o pozytywnych zmianach w karierze zawodowej. Mm, więc tak oto się przedstawia ten miesiąc. Yy, no mocny miesiąc, bo ponieważ i Słońce, i Merkury łączą się z tym Uranem, yy, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian. Uran docelowo, przyszłościowo zapowiada duże zmiany u Was w sposobach zarabiania pieniędzy, tak? Tutaj, tutaj, yy, gdy przejdzie do Bliźniąt, świat przyspieszy, tak? I teraz Merkury przechodzi do Bliźniąt i jakby pokazuje, co się może później dziać. Więc drogie byki, życzę Wam cudownego miesiąca, wykorzystania tej energii, tego Słońca, Merkurego w Waszym znaku, takiej stabilizacji i odważnego, y, stawiania czołu, ym, swoim lękom, swoim niepokojom, zmierzenia się z trudnymi emocjami, w jakiś sposób rozładowania, bo baran, wiecie, to mówię, taniec, ruch, sport, wszystko jest dobre, tak? E, oczywiście zachęcam do konsultacji u mnie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, chciałby poznać siebie, sprawdzić, czy to jest dobry czas e, na zmianę pracy, na założenie działalności, w jakim kierunku iść, na co uważać, e, odkryć swoje talenty, e, odkryć swoje mocne strony, jakieś ograniczenia, popracować troszeczkę nad sobą. Zapraszam serdecznie. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was cieplutko, drogie byki. Do zobaczenia.